Niepodległość nie na sprzedaż. To było hasło tegorocznego Warszawskiego Marszu Niepodległości, oficjalnego dodajmy. A ja proponuję, żebyśmy rozważyli, czy w ogóle możemy mówić o jakiejkolwiek niepodległości państwa członkowskiego Unii Europejskiej. Zanim jednak zacznę, to po pierwsze bardzo dziękuję za liczne suby. To w ogóle było niesamowite doświadczenie, obserwowanie, jak to wszystko rośnie. Na początku były 2 suby i 15 wyświetleń, z czego 10 to sam nabiłem. Myślałem, no kurczę, słabo, słabo, co to będzie? Potem wystrzeliło, teraz jest ponad 3000 wyświetleń. Zapraszam do obejrzenia pierwszego i zarazem ostatniego materiału. No i te suby rosły, dziękuję i proszę o jeszcze, dlatego że żeby być takim pełnoprawnym youtuberem, to trzeba mieć ponad 1000 subów. Zachęcam do oglądania, dodawania kciuków. Infantylna jest ta prośba, wiem, no ale podobno algorytmy to lubią. Jest ze mną moje <laughs> ulubione dzieło sztuki, ale zacznijmy. Aha, zmieniłem nazwę, szanowni państwo, z Czy ma to sens na Myśl do potęgi. Ta druga nazwa wydała mi się bardziej ambitna. A po drugie jest unikatowa, nie ma takiego kanału na YouTubie. Więc tak, Marsz Niepodległości w Warszawie miał się najpierw odbyć, potem się miał nie odbyć, potem znowu się miał nie odbyć, potem się miał odbyć, dlatego że stał się uroczystością państwową, no i w końcu się odbył. Niesamowite emocje, w ogóle zupełnie dla mnie niezrozumiałe się z tym wiązały. Niektórym się wydawało, że naprawdę będzie to jakieś doniosłe wydarzenie. A tymczasem absolutnie nie było, no bo nie mogło być. No bo co z tego, szanowni państwo, że spotkało się parędziesiąt, czy kilkadziesiąt, czy sto parędziesiąt tysięcy. Przyjmijmy, że sto parędziesiąt tysięcy ludzi rzeczywiście przeszło z Ronda Dmowskiego Alejami Jerozolimskimi przez mostowiadukt Poniatowskiego na Błonia Stadionu Narodowego i potem się rozeszli. Wysłuchali pierwszego przemówienia, potem część wysłuchała innych przemówień i koncertu, no i poszli do domu. Marsz Niepodległości jest imprezą, stał się po kilku pierwszych razach, stał się imprezą jałową. On do niczego nie prowadzi, bo żeby jakieś wydarzenie masowe, protest, marsz, miał jakieś konsekwencje, to i organizatorzy, i uczestnicy muszą mieć wspólny, konkretny, jasny cel. To wydarzenie tego celu nie ma. Znam ludzi, którzy organizowali to wydarzenie, znam ludzi, którzy ochraniali w Straży Niepodległości, w Straży Marszu Niepodległości to wydarzenie, znam ludzi, którzy obsługiwali to medialnie. Okej, tylko nie apoteozujmy tego eventu, mówiąc wstrętną nową mową, no bo co ów event miał dać?
Przeszli i już nic nie ma. Natomiast więc nie czyńmy z tego, co robiły media, wydarzenia jakieś niesamowitego. No po prostu tak, szanowni państwo, na tym polegają media, że muszą mieć jakiś temat do wałkowania. Gdybyśmy żyli w świecie idealnym, to by nie było mediów, bo nie byłoby o czym mówić, bo my, odbiorcy, jesteśmy zainteresowani sensacjami, krwią, przemocą, nagłymi zwrotami akcji. Wszystko, co się wiąże z cierpieniem, z bólem, z przerażeniem, ze strachem, to jest oglądane. Nikt nie ogląda krów, które się pasą, bo to jest po prostu nudne, tam się nic nie dzieje. Jednak nie o marszu mam tu mówić, i nawet nie o haśle niepodległość nie na sprzedaż, a o samej niepodległości. Zadajmy sobie pytanie, czy Polska i 20 parę innych państw członkowskich tworu społeczno-polityczno-gospodarczo-ekonomicznego zwanego Unią Europejską, czy te państwa członkowskie są niepodległe? Żeby rozważyć taki temat, przede wszystkim należy zdefiniować główny termin, czyli niepodległość. Z definicjami jest tak, że jest ich wiele, no i którąś trzeba wybrać. Ja proponuję definicję ze strony encyklopedia pwn.pl, dlatego że nie jest zła. No i przejdźmy do tego, brzmi ona jak następuje. Niepodległość. Niezależność jednego państwa narodu od innych państw w sprawach wewnętrznych. I teraz nawias, wykonywanie przez nie zwierzchnictwa terytorialnego i prawa do normowania stosunków wewnętrznych. I teraz pytanie, czy państwa członkowskie mają pełne, wykonują prawo do normowania stosunków wewnętrznych. I dalej, i w stosunkach zewnętrznych. Zdolność do samodzielnego, niezależnego od jakiegokolwiek podmiotu występowania w stosunkach międzynarodowych. Koniec nawiasu. Niepodległość jest synonimem suwerenności. No nie, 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 nie. Niepodległość w mowie potocznej jest używana zamiennie ze słowem suwerenność, tym niemniej to nie jest to samo. Jest dużo, dużo więcej na świecie jest państw niepodległych niż suwerennych. Słowo niepodległość odnosi się raczej do formalnych warunków, słowo zaś suwerenność do faktycznych. Moim zdaniem na świecie jest mało państw suwerennych, tym bardziej, że na suwerenność, że stare definicje nie uwzględniają nowych okoliczności, a te nowe okoliczności to podmioty pozapaństwowe, podmioty prywatne, które mają bardzo duży wpływ na naród i na politykę państwa. Dobrze. Czy w świetle tej przyjętej przez nas, przeze mnie konkretnie mówiąc, definicji niepodległości Polska i inne kraje Unii Europejskiej są niepodległe? Czy słyszeli Państwo o czymś takim jak pierwszeństwo prawa wspólnotowego? Otóż pewnie nie.
Ja sobie na potrzeby tego nagrania poszukałem różnych rzeczy w internecie i wyskoczyło mi także, natrafiłem, może to będzie lepiej powiedzieć, precyzyjniej, coś takiego jak to pierwszeństwo prawa wspólnotowego. I otóż czytam za oficjalną stroną Unii Europejskiej, tak ta strona o sobie twierdzi. I teraz linki do wszystkich artykułów będą zamieszczone w opisie tego filmu. Gorąco namawiam Państwa, żebyście nie wierzyli mnie, nie wierzyli youtuberom, nie wierzyli pisarzom, w ogóle nikomu nie wierzyli, tylko sami wnioskowali, sami czytali przede wszystkim źródła, bo to jest najważniejsze. Mądry człowiek czyta źródła. Natomiast oczywiście można się wspomagać różnymi opracowaniami, czy to YouTube'owymi, czy książkowymi, czy innymi. Otóż czytam. Zgodnie z zasadą pierwszeństwa prawo wspólnotowe ma wartość nadrzędną nad prawem krajowym państw członkowskich. Zasada pierwszeństwa dotyczy wszystkich aktów wspólnotowych, które mają moc wiążącą. Państwa członkowskie nie mogą więc stosować przepisu krajowego, nie mogą, który jest niezgodny z prawem wspólnotowym. Zasada pierwszeństwa gwarantuje nadrzędność prawa wspólnotowego nad krajowym. Jest to podstawowa zasada prawa wspólnotowego. Podobnie jak zasada bezpośredniego skutku nie jest zapisana w traktatach, ale została zatwierdzona przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No to to słynne TSUE. No i to bardzo ważne, bo będzie wychodziło przy różnych sprawach, że nie zostało to zapisane w traktatach, no ale Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli organ Unii Europejskiej, tak to interpretuje i wydaje w oparciu o to decyzję. Przykłady. Przykład numer 1. Otóż w Rumunii, szanowni państwo, Rumunia też się zwróciła, Rumunia też miała, nazwijmy to, spór z Unią Europejską i Trybunał Sprawiedliwości wypowiedział się w przedmiocie szeregu rumuńskich reform dotyczących organizacji sądownictwa, systemu odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów, prokuratorów, odpowiedzialności majątkowej itd., itd. Jest komunikat prasowy numer 82/21 datowany na 18 maja 2021, wytworzony w Luksemburgu na stronie Curia pisane przez c.europa.eu. No i tam jest ciekawe ostatnie zdanie. I to jest tylko część tego zdania. Polecam dociekliwym ostatni akapit pod tytułem Zasada pierwszeństwa prawa Unii. Trybunał stwierdził, że w przypadku stwierdzenia naruszenia traktatu Unii Europejskiej lub decyzji 2006/929 zasada pierwszeństwa prawa Unii wymaga, żeby sąd krajowy odstąpił od stosowania rozpatrywanych przepisów, niezależnie od tego, czy są one rangi ustawowej czy konstytucyjnej.
To jest ciekawe, dlatego że na sam koniec jest napisane, że jest to dokument nieoficjalny sporządzony na użytek mediów, który nie wiąże Trybunału Sprawiedliwości. Pełny tekst wyroku jest opublikowany na stronie internetowej Kuria w dniu ogłoszenia. No to skoro jest to dokument nieoficjalny, sporządzony na użytek mediów, to po co go dawać? Nie wiadomo, czy on wiąże, czy nie wiąże. Tym niemniej jest tutaj pokazany trend, jest tutaj pokazane to, o czym mówiłem przed chwilą, że mimo że nie jest to zapisane w traktatach, to jednak jest uznawane przez TSUE. Dobrze, jedźmy dalej. Strona klubjagielloński.pl. Niemiecki Trybunał versus TSUE. Czy unijne prawo jest ważniejsze od niemieckiej i polskiej konstytucji? Tutaj pod zdjęciem tej kobiety jest wytłuszczone takie w skrócie informacje. Przeczytam parę. Pierwszeństwo prawa Unii, choć co do zasady powszechnie uznawane, nie zostało nigdy formalnie uznane wiążącą zasadą rangi traktatowej. Czyli jest uznawane, nie jest wiążące. Sytuacja co najmniej niejasna. Mimo braku sformalizowania w traktatach, zasada pierwszeństwa stanowi fundament europejskiego porządku prawnego. Czyli jest jakiś europejski, a de facto unijny, bo Europa to nie jest Unia Europejska, jest jakiś unijny porządek prawny, którego fundamentem jest zasada pierwszeństwa prawa wspólnotowego, prawa unijnego nad prawem państw członkowskich. Gdy chodzi o prymat prawa unijnego, najgroźniejszym przeciwnikiem TSUE był od zawsze niemiecki Federalny Trybunał Konstytucyjny w Karlsruhe. W czerwcu Komisja Europejska wszczęła przeciwko Niemcom postępowanie w sprawie uchybienia zobowiązaniom państwa członkowskiego. I to jest ważny argument do dyskusji o tym, czy Unia Europejska jest redukowalna li tylko do woli politycznej Niemiec. Moim zdaniem absolutnie nie, nie jest. Unia Europejska jest czymś, co transcenduje Niemcy. Mimo że modne jest w środowiskach prawicowych twierdzenie, że Unia Europejska to Niemcy, co też słychać było na przemówieniach w trakcie Marszu Niepodległości. Odmówienie pierwszeństwa prawu UE powinno pozostać jedną z opcji. Stosujące je państwa muszą mieć jednak świadomość, że to opcja atomowa. Resztę proszę sobie doczytać. No więc sytuacja jest taka, że europejski porządek prawny jest ufundowany na zasadzie pierwszeństwa, ale jednak ta zasada pierwszeństwa nie jest wpisana do traktatu. Można się temu przeciwstawić, ale jest to krok ostateczny nazywany opcją atomową. Super klarowność przepisów. Tym niemniej na innej stronie Unii Europejskiej, Europa, EU, coś tam, coś tam, jest taka, no taka jest jedna z podstron. Rozporządzenia, dyrektywy i inne akty.
Cele wyznaczone w traktatach Unii Europejskiej są osiągane za pomocą różnego rodzaju aktów prawnych. Niektóre z nich są wiążące, inne nie. Niektóre stosuje się do wszystkich państw UE, inne tylko do niektórych. Rozporządzenia. Rozporządzenie jest wiążącym aktem prawnym. Musi być stosowane w całości na całym obszarze Unii Europejskiej. Na przykład kiedy musi, musi, musi. Na przykład kiedy UE zdecydowała się wprowadzić wspólne zabezpieczenia w odniesieniu do towarów importowanych spoza Unii Europejskiej, Rada przyjęła rozporządzenie w tej sprawie. Dyrektywy. Dyrektywa jest aktem prawnym wyznaczającym cel, który muszą osiągnąć wszystkie państwa UE. Muszą. Sposób jego osiągnięcia określają jednak poszczególne kraje za pośrednictwem swoich własnych aktów prawnych. Tak było w przypadku dyrektywy w sprawie praw konsumentów itd., itd. Dobra. Więc okazuje się, że są rozporządzenia, są dyrektywy, które państwa członkowskie muszą implementować. Na stronie sejm.gov.pl jest zakładka Porządek obrad i tam przy niektórych punktach zobaczą Państwo gwiazdki, a okrąg z gwiazdek, a w środku dwie literki UE. Legenda na samym dole strony informuje, że są to ustawy i projekty ustaw mające na celu wykonanie prawa Unii Europejskiej. W związku z powyższym widać wyraźnie, że państwa członkowskie Unii Europejskiej są zobowiązane do wykonywania praw, dyrektyw, rozporządzeń, jak to nazwiemy, tak to nazwiemy, aktów prawnych konstruowanych, tworzonych, pisanych w nie wiadomo gdzie, ale przez jakichś tam urzędników Unii Europejskiej. Czy to jest niepodległość? Czy to, odwołajmy się znowu do definicji, czy to jest niezależność jednego państwa od innych państw w sprawach wewnętrznych? I chodzi przede wszystkim o prawo do normowania stosunków wewnętrznych. Tutaj co prawda nie mamy innych państw, członem tej tutaj sprzeczne nie są z tym inne państwa, tylko inny podmiot. Jest dobre pytanie, czym jest Unia Europejska? Na pewno jakiś mądry człowiek by to w żargonie prawnym opisał. Natomiast jest to jakiś podmiot międzynarodowy, prawny, nie wiem jak to nazwać, natomiast ale jakby go nie nazywać, on ma wpływ na to, co się dzieje w państwach członkowskich. Ma wpływ. W związku z czym takie państwo nie jest niezależne. Nie jest niepodległe. Ma niepełną niepodległość, o ile w ogóle niepodległość można stopniować. Można stwierdzić, że jest pół niepodległości, 1/3, albo że ona jest niepełna, niecałkowita. Bo nie można też do niepodległości czy do suwerenności, chociaż to się zostawmy na razie tą suwerenność. Można podejść w sposób tertium non datur, prawa wyłączonego środka. Trzecia nie jest dana, albo jest, albo nie jest. No i teraz wyobraźmy sobie, że w jakimś państwie członkowskim lud, naród, suweren wybiera polityków, rząd, który ma inne pomysły niż Unia Europejska. Czy mógłby to państwo realizować swoją niezależną politykę, jeżeli byłaby ona sprzeczna z polityką Unii Europejskiej? No pewnie by mógł, pewnie by mógł, ale skończyłoby się to na pewno daleko idącymi konsekwencjami, a najdalej idącą jest chyba opuszczenie Unii Europejskiej. Problem polega, no to da się oczywiście przeżyć, poza Unią jest życie, tylko o ile mi wiadomo, jeśli się mylę, to proszę mnie poprawić w komentarzach, nie ma chyba państwa, narodu w Unii Europejskiej, który by był przeciwny w większości uczestnictwu w Unii Europejskiej i rozpętano by taką nawałę propagandową wewnętrzną i zewnętrzną, że ci wyborcy raczej by zmienili zdanie. Natomiast jeszcze raz, czy państwa Unii Europejskiej są niepodległe w świetle tej definicji? Pokażę Państwu jeszcze taki charakterystyczny przykład związany ze zmianą czasu, no bo ostatnio przestawialiśmy zegarki, czy raczej smartfony i komputery przestawiły za nas, ale jaka z tym się wiąże historia? Otóż czytam za stroną forsal.pl. Przeczytam tylko jeden akapit, ale on wszystko pokazuje. Co dalej z projektem zniesienia zmian czasu? Semeniuk przyznała jednak, że na forum unijnym od końca 2019 roku nie były podejmowane działania w zakresie wypracowania ostatecznego kształtu dyrektywy COM, nawias 2018, koniec nawiasu 639, znoszącej sezonowe zmiany czasu. Na forum unijnym nie były. Również obecnie, m.in. w związku z trwającą pandemią, na forum Unii Europejskiej nie są podejmowane prace w tym zakresie. Cytat z pani Semeniuk. Na tę chwilę nie wiemy, jakie będą dalsze losy tego projektu i czy ostatecznie odejdziemy od sezonowych zmian czasu, stwierdziła wiceminister. A więc, żeby odejść od sezonowych zmian czasu, to muszą na forum UE zostać podjęte decyzje. To nie jest tak, że państwo członkowskie Unii Europejskiej zmienia sobie czas, czy odchodzi od zmiany czasu. Nie. Na tę chwilę nie wiemy, jakie będą dalsze losy tego projektu i czy ostatecznie odejdziemy od sezonowych zmian czasu. A projekt jest realizowany na forum Unii Europejskiej. Wynikałoby z tego, że nawet nie da się nie zmieniać czasu z letniego na zimowy i na odwrót bez zgody Unii Europejskiej. W związku z czym zadaję pytanie, czy hasło niepodległość nie na sprzedaż jest hasłem na czasie?
Ono oczywiście w pewnym sensie jest na czasie, dlatego że można oddawać dalsze części, dalsze prerogatywy, jeszcze więcej tych prerogatyw tam do Brukseli. Natomiast główne pytanie brzmi, czy nie doszło w 2004 roku, czy 2009, kiedy był traktat lizboński, czy później, do pewnej istotowej zmiany. To znaczy, metaforycznie mówiąc, obezwładnienia państw i narodów, chociaż narody same się na to zgodziły w pewnym sensie, bo naród polski podjął decyzję, że chce wejść do Unii Europejskiej w 2004 roku, ale przypominam, że wtedy Unia Europejska była jednak i prawnie, i znowu tak substancjalnie innym tworem niż później. No więc, bo tutaj zbudowałem wielkie zdanie, z którym się sam zgubiłem. Pytanie brzmi, czy narody i państwa członkowskie Unii Europejskiej nie doprowadziły do samoobezwładnienia się? I tytułowe pytanie, czy możemy jeszcze mówić o niepodległości? Dziękuję bardzo. Kłaniam się. Do zobaczenia.